No i dobrze, kochani, to jeszcze jeden filmik. Co się zapisze? Takie jedna z ważniejszych rzeczy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Weźmiemy na trzy gromadki i zobaczymy, co się u kogo zapisze w danym, w, znaczy w danej gromadce, co się zapisuje. Pierwsza myśl, pierwsza energia. jeden, dwa, trzy i lecimy. jeden, dwa, trzy. Wybieracie sobie jedyneczka. Co się zapisze? Pierwsza energia, która się rzuca w kartach. Co się zapisze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim? Jedyneczka. Spełnienie, radość, ale jednocześnie pójście może być, no widzicie, a tutaj już jest czysta droga. Idę po czymś, nie było równego dawania i brania, było niespełnione marze-, nie było niespełnione marzenie, zostawiam coś, rzucam coś, idę po coś nowego, czyli stajecie jedynki na czystej drodze, ale jednocześnie niby, niby było coś fajnego, bo jest równe dawanie i branie, włożyłem, coś zbudowałem, coś zbudowałam, było to moim spełnieniem, okazało się, że nie jest spełnieniem. Będziecie na czystej drodze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. Czy to jest, się dobrze kończy, tak? Znajdziecie przyjaciela, przyjaciółkę, dotrzecie, jak to się mówi, do bazy, bo tu się pokazuje czwórka buław, czyli tak jakby dom szczęśliwy, dom spokojny. Ma to wszelakie znaczenie, czy chodzi o pracę, czy chodzi o miłość, czy chodzi o uczucia, o wszelakie sprawy w Państwa życiu. Najpierw coś, co było niby wspaniałe, niby dobre, nie było tam równego dawania i brania, zostawiacie całkowicie, stajecie na czystej drodze, czyli przyjdzie Wam stanąć na czystej drodze i idziecie, pomogą Wam przy tym, a w tym przyjaciela, przynajmniej jedna osoba Wam w tym pomoże, która będzie z Wami i dom szczęśliwy, dzięki temu dom spokojny. Piękna energia, jedyneczko, piękna. Co się zapisze? Pierwsza energia, dwójeczko, co się zapisze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim dla Ciebie? Oczekiwanie, sukces, przecięcia, obrona i piękne wybory i koło fortuny. E, zapisze się dużo. Ja bym powiedziała, że zapisze się dużo, ale główną energetyką, e, która się zapisze, to będzie to, na co czekałeś, to, na co czekałaś, ma szansę się ziścić. Tak, czeka cię jeszcze wybór, bo to jest tak jakby czekasz, ty już zwyciężyłeś, zwyciężyłaś, ale jeszcze czekasz, jeszcze dokonasz jakiegoś cięcia, obronisz coś, zadziałasz i tutaj będzie pełna, będzie pełna. Ja bym powiedziała, że to jest nawet karmiczna karta, <clears throat> Bo mamy te koło fortuny, czyli tak jakby zwyciężysz, tak? Wejdziesz na te koło, na ten kierat, będzie się dużo w tej sprawie działo, w tym, na co czekasz, w tym, na co liczyłeś, liczyłaś jeszcze w tym roku tak naprawdę, być może z początkiem roku, bo nie wiem, jaki to jest okres do dziesięciu miesięcy w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, natomiast tak spełni się, ty już jesteś zwycięzcą, ale tak jak najbardziej tak, to jest to, na co czekałaś, ma się ziścić, czyli to się zapisze bardzo mocno, natomiast coś będziesz dzięki temu musiała przeciąć, będziesz musiał przeciąć, dokonać wyboru, ale to będzie bardzo słuszny, karmiczny, życiowy wybór. Tak, jak najbardziej tak to się ziści. Jak najbardziej tak. I to jest bardzo fajna energia, bym powiedziała, że jest to coś, co zbuduje cię, zbuduje cię na nowo. Poprzez te wybory, poprzez to oczekiwanie, długie oczekiwanie, bym wręcz powiedziała, później osiągnięcie tego celu, bo to jest tak jakby czekałem, czekałam, osiągnąłem, osiągnęłam, tak, ja już to, ja już to mam, ale jeszcze czegoś tu brakuje i tu trzeba będzie jeszcze dokonać jednego cięcia, dokonać wyboru i tak wejdziesz w pełen sukces i to się bardzo mocno zapisze, bo to będzie coś, co bardzo mocno cię podniesie, zbuduje, wyniesie cię na piedestał, droga dwójeczko. Lecimy trójkę. Pierwsza energia, tak, co się zapisze w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim. A tutaj się zapisze, moi drodzy, zdrówko. Chcę powiedzieć, drogie trójeczki, że tutaj się zapisuje zdrówko, wiadomości, czy wyjdziesz, jak z tego, jak z tego wyjdziesz, zależy od ciebie. Jeżeli wejdziesz w samotnie, no to tak, ja bym powiedziała, że trójeczki zwracamy uwagę na zdrówko, bo tu są wiadomości, być może nie chodzi o was. Być może będzie chodziło o członka rodziny, bo tu się pokazuje, że być może chodzi tu o członka rodziny, o starszą osobę, ale może chodzić o dziecko, bo jest ósemka mieczy, tak? Natomiast bardzo mocno się zapisze mm, tak jakby zdrowie. I na to zwracamy uwagę, czy wyjdziesz? Tak, jak najbardziej tak, bo tu są na to pieniążki, tutaj jest wydane, tu jest wielka mądrość życiowa, troszeczkę będziesz samotny, samotna z tym, ale później jest rycerz kielichów, czyli pełne wyzdrowienie, tak, to idzie wolno, ale pełne, czyli jeżeli cokolwiek by się wydarzyło, kochani, to pamiętajcie, że te zdrówko, jeżeli coś tam zaszwankuje, to będzie wyglądało źle, zakończy się wspaniale i będzie tak. Także tak to, kochani, widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hej, pa.